Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj sobie testujemy Metal Coolera wersji Golden, którego trafiłem kilka razy, jest na 79%, głównie dodge, troszkę crit, troszkę additionali, ale to już przechodzimy ogólnie do karty. Crossover 150%, więc okej, ujdzie. Greatly Raises Attack Def na jedną turę, no to jest fajny super atak, efekt. W dodatku, jeżeli chodzi o pasywkę, to atak def 200%, dodatkowy atak def 80%, kiedy HP jest 50% albo więcej, kiedy robi superkę. W dodatku robi dodatkowy atak, który ma great chance na bycie superką, redukcja obrażeń 20%, ki plus 1 do 5, dodatkowy atak 40% do 200%. I zaraz będę musiał zrobić jedną rzecz. No 200% i dodatkowa redukcja obrażeń 8% do 40% na każdą crossover postać w teamie, więc 60% redukcji i w dodatku sealuje sobie super atak, kiedy HP jest 20% albo mniej, co jest no dziwne. Poczekajcie sobie. Kasaczek, nie, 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 <laughs> ja chcę sobie po prostu. Nie nagrywanie ekranu! Nie przeszkadzać mi. Później sobie obczaję. Dobra, no to myślę, że można wejść w event. Golden Cooler, Golden Metal Cooler, przepraszam. Będzie testowany na Golden Metal Coolerze, więc myślę, że powinno być całkiem ok. Włączę już sobie dźwięk z gry. Animację sobie włączę. No i dobra, lecimy. Dobra, na początek mamy taką średnią, bym powiedział, rotację. Metal Coolera bym wolał dać na środek i w sumie, chociaż ja chcę go połączyć z tą Putinem. <clears throat> Także chyba w ten sposób zrobię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, wpakowałem Broliego, bo czemu by nie, po prostu chciałem sobie go trochę pokorzystać. O, ale jest kanterka, więc elegancko, przepięknie, ślicznie. No i tak, ten Metal Cooler z takich rzeczy, co mi się w nim nie podobają, no to jest link set, ponieważ ma linki, które pasują do innych Metal Coolerów, ale żeby ten miał pełną pasywkę, to <clears throat> te Metal Coolery by musiały być w kategorii crossover, więc nie ma żadnej opcji, żeby ten miał pełną pasywkę. No i tak, jego linkset to Strongest Clan in Space, Auto Regeneration, Fusion, Deficit Boost, Shocking Speed, Cold Judgment, Shattering the Limit. No i właśnie te trzy ostatnie będziemy mieć aktywowane, a tutaj widzę, że ładnie additional poleciał, więc spoko. Jeszcze jeden? Okej. Okej, dobra. No i double digits, wiadomo.
Nagadał. Okej, ja sobie zostawię sobie tego Goku Blacka, to jest friend, który no prawie jest na linkach dziesiątych, więc powinien sobie tutaj dać radę. W środkowym slocie nie ma super ataku, więc ta karta jest bezpieczna, a Vegito jest na tyle dobry, że nie potrzebuje kuźwa, co ja gadam? Że nie ma się o co martwić, to miałem na myśli, jak będzie tam superka czy cokolwiek, bo bardzo dobrze to przytankuje. Zobaczymy, okej, ty tutaj z damage'em nie szalejesz, więc no. Niestety. Za to Vegito już leci z damage'em. Tak sobie troszkę pomieszałem team, żeby było jak najwięcej takich kart, bo na dwóch Vegerotów to tak dziwnie bym powiedział. W sensie mnie dziwnie, bardzo fajnie bym powiedział właśnie, ale dla urozmaicenia teamu. Okej. No i dobra, myślę, że w ten sposób to sobie zostawię. Broly tutaj ma więcej defa. Nie, dobra, w ten sposób wezmę. Okej, Towa powinna mieć fajnego supporta do następnej rotacji, gdzie będzie ten Metal Cooler. No właśnie, double digits, no i praktycznie 10 milionów. Jak coś, to jest na 69% teraz. Między odcinkami zrobiłem sobie multi na Heroesy ten za 30 DS-ów. No i całkiem fajnie poleciało, bo trafiłem duplikat do tego fizycznego Vegito, oprócz tego do AGL Dabury i fizycznego kogoś, kto, nie pamiętam, jak się on nazywa. <clears throat> Pozwólcie, że sobie zobaczę. Tylko. Jak to się nazywał? Aha, Demigra. Dobra, i tutaj... Tak, ma 85 koła defa. No i trzeba mieć też na uwadze, że chyba ty dajesz supporta, tak ona nie ma full linku, bo dopiero co jej Eza zrobiłem, więc nie ma co. Dobra, tutaj... Daję supporta 30%, to okej. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że superka jak już to będzie po tym, jak nasz cooler zaatakuje. Albo na Blacku. Okej, na start dostaje trochę damage'a, bo nie robił superek. 6,4 miliona to jest całkiem spoko wynik. Uwaga, additional, dziękuję. On w ogóle u mnie robi sporo tych additionali, nie mam na co narzekać i nawet skrytem. God damn.
Dobra. <clears throat> Także na tą chwilę w teamie Heroes to ten cooler jest ok, ale no to, jakie on linki posiada, to jest problem, jak mówiłem wcześniej, ponieważ co te linki mu dawały? Chwilę? Dobra, na luzie. <clears throat> Dobra, żeby go nie zmasakrować, to postaram się to zrobić w ten sposób chyba, że ich rozdzielę i bez active skilla do tego. Dobra, no i tak, tutaj to nie jest jakiś istotny. Tutaj Auto Regeneration daje 5% HP i redukcja obrażeń 5%, więc to całkiem spoko. Biorąc pod uwagę, że on już wcześniej ma redukcję obrażeń. Ki plus 2, atak def 10%, to jest dobre, to jest dobre. Tylko że to jest Link Fusion, który jest taki średni. Deficit Boost to jest atak 20%, więc no. Dobra, następna rotacja to już będzie taka, bym powiedział, wypasiona, bo wszystko, co będzie potrzebne, jest, plus będzie to na supporta, bo oprócz tego Putina będzie Towa. Okej, fajnie, żeś zrobił wszystkie uniki. <clears throat> Okej, Cold Judgment, tym w ogóle masz wszystkie linki. Fajnie się linkujecie. 118 koła defa i trzeba zwrócić uwagę, że jeszcze zyskuje 80% atak def podczas robienia superki, kiedy jest HP powyżej 50%, no i super atak efekt, więc ta defensywa będzie dużo wyższa po tych superkach. No i dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jeżeli chodzi o damage. Okej. Okej, superka? Nie? Okej. No, wynik dobry. Additional już za 8-1, najsik. No i bez kolejnego additionala. Dobra, zaraz jeszcze wejdę do eventu, gdzie będziemy mogli zobaczyć, jak on to tankuje. Może do Heartsa pójdę? Jak są te red zony z Heroesów, to może go tam przetestuję. Myślę, że to będzie nie najgorsza opcja. Towa oczywiście u mnie król Dodge'a, więc <clears throat> królowa, przepraszam. Także widzimy się już w następnym evencie. Ok, jesteśmy już w kolejnym evencie, gdzie właśnie jest to Hearts. Bo tutaj mam nadzieję, że to się uda tak, jak będę chciał, bo niestety wcześniej się nie udało, żeby ta superka była na tym kulerze. Nie zobaczyliśmy jego możliwości defensywnych do końca. Okej, fajnie. To może troszkę zaboleć, ale nie ma co. 200 koła to nie jest tak źle. Oj, ale już 10 milionów to jest bardzo dobrze. Boże, jak ja lubię tą kartę.
Okej, additional, już praktycznie 11. I może jeszcze jeden, tak, dla urozmaicenia, tak, dla rozgrzania się? Nie. Dobra, ale ten też wali 10, więc... Boże, te Vegeroty, ogólnie karty Heroes w tym roku, to ja jestem cały czas w szoku. Dobra, mam nadzieję, że ty pounikasz, dałem ci trochę w dodge'a, niestety wcześniej robiłem ci badziewnego builda, ale no cóż. Okej, Tołę zostawię. I mam nadzieję, że Toła mnie tutaj nie zawiedzie, jeżeli chodzi o uniki. Okej, dodge, fajnie. 6-8. Elegancko, może skrytem? Nie? Additional? To jest szansa na additionala. A on mi zawsze go robi. No nie mam na co narzekać. Chwilę, ty chyba mogłaś go sealować, tak? Bo już zapomniałem. On się dawał stunować? Nie. Toła! Matko boska. To jest normalnie żart, to co się dzieje z tym, z tą tołą. To jest niesamowite. Niepojęte dla mnie. Gdzie jest dodge? No i superka na nim. Błagam, double digits, przeżyj to. Nie chcę od nowa nagrywać, dziękuję. Co? Ile ja miałem HP? What the fuck, man? Okej, 9-7 i teraz się skapnąłem, że to nie ma sensu, ponieważ Hearts bije od razu. A, dobra, no już sobie dogram. Mój głupi błąd, pardon. Chyba że. No dobra, dodge to dodge. Jednak to jeszcze musiałem wstawić. To jeszcze wstawię, to jeszcze wstawię. Zaraz go wezmę do innego eventu. Dobra, teraz idę. Nie, dobra, Red Zone Cell Max niech będzie, załóżmy. Dobra, kolejna próba, bo po prostu to jest straszne, co się dzieje. Okej. Cooler na pierwszy slot, ty na drugi. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Może teraz się uda, może teraz. Nie jest na ten wymaksowany tutaj. Nie ma toły, nie ma supporta. Ale linki, Cold Judgment, Shocking Speed i Shattering the Limit jest aktywowane. Okej. Ty chyba na serio nie lubisz robić superek na coolerze. Tak, takie braty jesteście, tak? No i na niej będzie. A jednak nie. Okej. To nawet lepiej.
Okej, skrytem, oczywiście. Dobra. Chyba niedługo będę musiał sobie zrobić jakąś ankietę. Ankietę na temat showcase'ów. Może coś z tego będzie. Okej. Dobra, to będzie głupie, ale zostawiam Tołę na ostatni slot. Toła, ja wiem, że ty mnie zawiedziesz, ale możesz zmienić to zdanie oczywiście. Możesz zaszaleć z dodżami. Tutaj ładnie podleczono. Okej. Dajcie to. Okej. Mhm. No to fantastycznie, jak już superki to na Tołę, Toła, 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 Toła. Tu ma Toła, Toła, dawaj, dodge. Nice. Dodge. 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 Dodge! Lepiej przytankowała niż myślałem, okej. Dobra. 100 koła defa. Okej, okej. Ile ma Vegerot? 100. A ty masz 200 koła, okej, okej. To dla ciebie dam te orby fizyczne. Chyba miałem mniej niż 50% HP. Okej, 7 milionów. Super Canine, proszę. Okej. Double digits. No znowu! Specjalnie go pakuję na pierwszy slot, gdzie jest w miarę sporo ataków. A, i akurat na nią. Dobrze, no oczywiście, że nie. No, przytankuj to chociaż dobrze. Ujdzie. O co chodzi? Tu jest jakaś klątwa czy coś? W sensie, nie wiem czy klątwa, ale o co chodzi? Ech, dobra, wezmę sobie Active Skilla. Nie, wezmę w ten sposób. Active Skilla tego Vegito. Okej. Dobra, te dwa orby mnie podleczą trochę. Ty tutaj będziesz miał te mnóstwo. A ty, żeby nie było aż tak szybko, to bez Active Skilla. Okej. Okej. Okej.
To akurat na luzie. 6 i 8. No ale dajcie mi pokazać coolera z damage'em, już go pokazałem. Wydaje mi się bardzo dobrze, bo były te rotacje, co chciałem i w ogóle. Additionale robił. Ale czemu? Co jest? DOKKAN. Czemu mi psujesz showcase'y? Okej. Brakuje mu jednego hita do pełni pasywki, ale i tak nas podleczy trochę. Jop, dokładnie. Czy tankujesz to nieźle, co nie? No, spoko. Okej. DOKKAN, proszę cię. To nie jest tak dużo. O, i dodge, no okej. Dobra. Tyle ataków na pierwszym slocie. Musi coś tam być. Musi. I zgaduję, że będzie na to super atak i nie zrobię dodge'a. Znowu. Okej. Tutaj ładnie tankuję, nawet bez robienia superek. No nie mówcie mi, że ten żart się powtórzy. On nie jest śmieszny, DOKKAN. Dziękuję! Nawet nie zdodżował tak, jak chciałem. Double digits. Dziękuję. No i teraz patrzcie do końca rotacji i myślę, że showcase można skończyć. Okej, nie było. 7-4 dla Toły? To jaki showcase Toły by był? No ale dobra. A, coś mówiłem? Coś mówiłem wcześniej? No dobra. Przepowiednia się spełniła. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. I do następnego miłego dnia. I nie.